A. Co to jest? Długo ta gra trochę. Klik.
Buy my fish.
<laughs> Fujimoto fine fish.
Fujimoto's Also, I know who you are, Octopus, and I'm coming to
Die fish. O nie! To zły doktor. Doktor kucharz tak zwany. Fuck. <laughs> What the fuck? What the fuck? Co to jest? Objective updated. Dobra. Octopus doll from kids room. Eee, czyli tam będzie master bedroom? Tam. Czy tam będzie pewnie moja głupia córka i będzie mi kazała robić dziwne rzeczy. Won, panie. Dobra.
Daddy, help! I went to take my nap, but Tommy told me there were monsters in my room.
O nie, to jest straszne. Spieprzaj. Podpad.
Really? Well, can you check anyway? My Octo doll? I can't let go of it or the monsters will get me.
Fucking hell. Co ja mam z tym mikrofonem? Dobra. Check the closet for monster. Search behind the boxes for any places. Dobra. Nie ma tu. Tu też nie. I...
We will meet again, Octopus.
Nie! Nie, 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 nie. Close cleared. <laughs> Yeah, unicorns and rainbows. How lovely. Go tuck your daughter in.
Daddy, will you give me a unicorn?
Co? Córko, nie mam czasu na twoje pierdoły. Gdzie mam iść w ogóle? Tam.
Co mam ci dać? Will you get me a unicorn? Where the fuck is the unicorn? Stomp the spiders. Stomp the spiders for reaching your daughter. Step them quick. Co jest? Gdzie są? Gdzie są? Gdzie są pająki? Nie. Oh yeah. Oh yeah, będę tańczył makarenę i niszczył te pająki. Motherfucker, motherfucker, oh yeah. Pum, mm, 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 mm. Anna Kupaila, Enna Makarena, Enna chuj, chuj. Nie. Eh. Jep, dobra. Eee, makarena. Ile jeszcze tych pająków? Tu mam stopę. Gdzie te pająki? Fapniki. To te fapniki. Chodź tu. Ej! Co jest? Czemu ich jest tak dużo? E, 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 lele.
Do like Tommy more. You get him, Dad!
E. E, nie poszło to za dobrze. E, co teraz? Stacy is still scared. Find any storybook to read to calm her down. Fuck, jeżeli mnie podejrzy, to... O, tam jest. E, to. Nie to. To. Nie to. To są książki, nie? Ale nie, ma, nie są na zielono. Dobra. Ach. Dobra, mała. Znajdę ci coś do czytania. Tylko gdzie? Może tu. Uh, The Goblins, Fragile. Nie. Nope. Tu nic nie ma. Gdzie są jakieś książki do czytania? Hmm. To jest pewnie wyjście z jej. Tam były książki. Czemu nie mogę użyć tych książek? Any pisze. Jest napisane. Any story. Może tu ma jakieś. Eee, dobra. E, E, E. Jest. Jest. La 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 la. Eee. Proszę.
I know I'm your favorite.
Get, get a replacement door for the toy chest to replace the Octodad dual. The blue dolphin should work. Aha. Blue dolphin. Fuck. A nie, fro-, from the toy chest, więc to będzie. E. Bon. Blue dolphin. To jest to. Tam się świeci. Nie to. Nie to. Chyba muszę podejść bliżej. Le, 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 le. <laughs> To powinno zadziałać. Blue dolphin. To. Shit, yeah. Replace a doll. You not doesn't notice. Wyłażę stąd. Dobra, teraz trzeba powolutku. Fuck yeah. Ko- Muszę się jakoś obrócić. Okej. Fuck yeah. Jest, okradłem swoją córkę, jestem niesamowity. Octodad, Richard, dobra. Quietly escape without waiting daughter. Dobra, chyba to możemy zrobić. To wcale nie jest cicho, to jest bardzo cicho. La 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 la. La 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 la. Fuck yeah! Fuck yeah! Dobra, gdzie jeszcze musimy? Kurde, jak jest ciepło, proszę państwa. Build a mannequin. E, o, tam jest, widzę. Dobra. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Gdzie on ma mieć tego banana? Story chyba mam. Nie, map. Nie. Dobra. Banan. Nie. Banan. Tak! To jest to. E, to. Jest. E, nie sięgnę. Jestem zbyt głupi. Dobra. O, papasisza marata. Dobra. O. To nie. Trzeba iść naokoło. Czemu banan w mordzie? Dlaczemuż? Pięknie. Jeszcze coś? Mannequin completed.
Dobra. Piękny.
Octodad!
<laughs> Jak Zoidberg.
Squishy boneless octopus, if you are really human, then you pass this one test.
Jaki test?
Climb this ladder.
Nasz najgorszy wróg to drabina. Eh. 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 O.
Go back to the sea!
E. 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 No, wspiąłem się. Wspiąłem się. Wspiąłem się. No, w końcu mi zaliczyło.
I will make you into sushi!
Nine! You will never make... Czemu? Czemu? Aha, w manekina trafił. Omega.
Hey, get away from my dad!
He's not your dad, he's octopus!
What are you, an idiot? Dad's a regular human.
Dokładnie.
I don't like your hat.
Dokładnie, jest chujowa. Yeah. Dobrze, dzieci, przynajmniej się przydałyście na coś. Won. I will get you, Octodad.
Your family is crazy! I get my revenge on all of you!
<laughs>
Octodad!
O nie, zniknął w dymie. Jeszcze musimy skończyć ten prezent. Shit yeah, cycki.
Darling, you're wearing your fancy suit. Oh, you dressed up for me? This reminds me of the time that we met. Do you remember? Oh, I can picture every detail of it. I was stowed away on that fishing boat.
Fuck, jeszcze się cofniemy w przeszłość. Ta gra jest serio długa. O nie! To skórki od banana, nasz najgorszy wróg. Fuck yeah, po co mi schody? Mam obręcz. O nie. La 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 la. Dobra, co tu mam zrobić? Tu dół. Nie ma. Hmm.
Co tu mam zrobić? Go away, not wife. No wife. E, mere things, don't touch. Co ja mam tu zrobić? Unicorn hire housewife, tak. Czekaj, mam dokończyć prezent. Albo mi się jakiś skrypt nie wczytał. A. O. Nie wiem, co tu mam zrobić. Nie wiem, pokopię sobie może. To coś da. Jak będę umiał w ogóle. Bananas! Czy tam było coś? Aha, on zakupywał wszystkie te banany, bo ich nienawidzi, żeby ich rodzinka nie znalazła. Ej, chodź tu. Chodź tu. Tak się kopie. Klucz. Nie ty! Ja chcę klucz. No weź klucz. Dobra, teraz chyba wezmę. Nie! Klucz! Wow. Ale do czego to jest klucz? Chyba do tej szafki za tym tym. Więc na razie opuścimy klucz. Ech, dobra. O, widzę, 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 gdzie tu jest klucz. Dobra. Tu, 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 tu. E, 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 nie dosięgnę, dobra, muszę podejść. O, pyk. I co dalej? Won! Eee, Dobra. Fuck, z tej grze sterowanie to jest koszmar. Ale dobra. Nie chcę tego. Oh yeah! Tajny pokój Octodada. Oh yeah. Czemu on tu jest? Oh yeah. Oh yeah. Dance, dance, motherfucker. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
Serio. What the fuck? I am... Tu nie mogę przejść. Ta gra jest długa! Ale gdzie ja mam iść? Może mi ktoś powie. Wow, widzę, dobra, tu jest tajne... Tajne coś. I nie mogę wyjść? Czy... Jak już się otwiera te drzwi. What the fuck? Nie, nie, nie czaję. Aha, dobra, już widzę. Okej. Tu mamy centrum dowodzenia. E, e, e. Podzielę to na mi- miliard partów. Dobra. Chyba muszę nacisnąć ten przycisk. Klik. Oh yeah. Nie, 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 e, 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 nie, nie. A. <laughs> Fuck. Po raz kolejny zbugowałem tą grę. Nie. Uwolnij się. O. <laughs> Fuck yeah. Jestem Spidermanem. No i co? I zbugowałem grę. I nigdy się nie dowiemy, co będzie dalej. Jeżeli chcecie dalej Octo... No, może, może... Dobra, jeżeli chcecie dalej Octodada, napiszcie w komentarzach, bo naprawdę <laughs> musiałbym przejść całą grę od początku, a to naprawdę byście musieli... Ale dziękuję wam, to był Octodad, pierwsza wersja, jaka powstała. Ciekawa gra, bardzo ciekawy mechanizm, ale bardzo zabugowana. A ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie mój kanał znajomym, jeżeli podobał ci się ten film z serii Zagubiony w Internetach. Sprawdź inne moje filmy oraz z tej serii oraz inne moje filmy w ogóle. Tak więc na razie.